W dzisiejszym fascynującym odcinku udamy się do Happy Place, czyli wesołego miejsca. No coś czuję, że nie do końca będzie takie wesołe. A naszym zadaniem będzie odkryć cuda wyobraźni w nowej, pozbawionej lokalizacji szczęśliwej krainie. Przemierzaj opuszczony budynek w poszukiwaniu starego przyjaciela ze szkoły średniej. Wyrusz w podróż i poznaj Slimo i jego przyjaciół. Znajdź broń, znajdź swojego przyjaciela. Ta gra to remake wesołego miejsca, które ogrywaliśmy miesiąc temu na moim kanale. Podobno ta wersja jest o wiele, wiele bardziej mroczniejsza, dlatego zostawcie pod tym odcinkiem pięć tysięcy łapek w górę. Natomiast w komentarzu napiszcie hashtag przyjaciel, aby maksymalnie zwiększyć zasięgi tego filmu. No i oczywiście uratować naszego przyjaciela, który zaginął w tym miejscu. Natomiast ty, drogi widzu, jeżeli jesteś nowy, to nie czekaj, w tym momencie kliknij czerwony przycisk subskrybuj i zostań z nami na dłużej. Czas wkroczyć do wesołego miejsca.
Let's start.
Co to było? Aby odnaleźć naszego przyjaciela. Ej, co jest grane? Jest intro? W takich grach, w takich podróbkach Garten of Banban intro to jest naprawdę rzadkość i zobaczcie, jak to wygląda. Co jest? To wygląda naprawdę...
I think he's here.
Are you really joking?
I wanted to come here and see the place.
Okej.
<laughs>
You said he was here!
Okej.
Stupid sock.
Powiedziałeś... Głupia skarpeta, czyli będziemy gadać ze skarpetą? Co jest grane? Wow, to miejsce, ta gra wygląda naprawdę na dopracowaną. Co się dzieje? Okej, mamy jakieś zabawki. Możemy strzelać z naszego pistoletu. Wow, czy to jest... What the hell? Nie mam pojęcia, ale wygląda troszkę jak Huggy Wuggy, tylko taki bardziej zielony. Może to jest Bear Huggy albo coś na tej zasadzie. Wow! Co to było? Ej, coś jest nie tak, ta gra jest zbyt dobra, ta gra jest zbyt dobra. To jest oczywiście nasz stworek, czyli Slimo, o ile się nie mylę. Jego już widzieliśmy w pierwszej części tej gry, w sensie w oryginalnej wersji, bo tą, którą teraz gramy, to jest remake, czyli jakby ulepszona wersja tej standardowej gry, więc całkiem ciekawie. Witaj! Dobra, idziemy oczywiście dalej, chyba że chcemy szukać jakichś sekretów typu witaj! Wszyscy nas tutaj witają. I jak widzicie, to miejsce jest pogrążone w ruinie, więc witaj.
Welcome. Friends?
Witaj, przyjacielu. Ule
Anyone here?
You don't see it's an old place.
kepuciu!
I don't think this place is that old.
Playground, czyli mamy plac zabaw i to miejsce faktycznie, wiecie co? Ta gra ma naprawdę tyle elementów, tyle jakichś tutaj porozrzucanych kartonów, że to miejsce naprawdę wygląda na opuszczone. E, nie to co Garten of Banban. <laughs> I miss you, tęsknię za tobą. Ulala, tęsknisz za mną? Czy może za kimś innym? Mamy tablicę, ale chyba na samym początku wydaje mi się, że powinniśmy znaleźć yy, Klucz jakiś, takie mam dziwne przeczucie, power, czyli musimy udać się do tego pokoju, a w pierwszej kolejności to ja się pytam, o, możemy podnosić obrazki, I miss you, okej. Czyli gdzieś tutaj prawdopodobnie będzie klucz albo coś na tej zasadzie. Ja tam widziałem chyba jeszcze jakiś obrazek, więc może się cofnijmy i spróbujmy tutaj go podnieść. Oczywiście mamy pistolet na takie nasze rzutki, kulki, coś na tej zasadzie, takie dyski jakby, coś, coś w tym stylu. Jakieś też coś takiego miałem. To fajnie zawsze strzelało. Po długich poszukiwaniach nie udało mi się niestety znaleźć klucza, ale odkryłem, że mam broń w ręku, którą mogę zrobić to i po prostu otworzyć drzwi i przejść sobie tutaj jak gdyby, gdyby nigdy nic. I powiem szczerze, że to jest chyba jakiś magazyn albo kuchnia? Coś na tej zasadzie. Okej, coś prawdopodobnie będę musiał tutaj przekręcić, albo znaleźć, albo strzelić. Drabina! Jest kolejny przycisk, dobra, czyli to będzie się opierało głównie na strzelaniu w przyciski i wchodzeniu po drabinie, czy... O, okej, dobra, jestem, jestem, czyli nie ma animacji wchodzenia po drabinie, a mi się wydawało, że gra się po prostu zepsuła. Czy mogę coś tu...
That should fix it.
O! Okej, naprawiłem prąd z tego, co widzę. Bardzo ciekawe, udało nam się naprawić prąd. Tylko pytanie, <gasps> to pewnie otworzy główne wejście. Dobra, schodzimy drabiną i zobaczmy, co się tutaj jeszcze ukrywa. To miejsce naprawdę przypomina Garten of Banban połączone z Poppy Playtime. No jak, jakby nie patrzeć, tak to właśnie wygląda. Ewidentnie jest elementów więcej niż w Garten of Banban, tego jestem pewien.
Yes, it worked.
I mechaniki też są... O, wow! Jaki ładny i niepozornie wyglądający korytarz na przyjazny. Jakby coś miało zaraz tutaj gdzieś zacząć mnie gonić. Chyba nie tym razem. Otwórzmy kolejne drzwi. Na pewno plus dla twórców... Co się dzieje? Co się dzieje? Na pewno plus dla twórców za to, że jest cały czas ambient w tle. To jest piękne. O, proszę bardzo, Slimo ma numer trzy. O! Don't be scared, nie bój się. Czyli Slimo numer cztery, czyli mamy tak, y, trzy i cztery. Ciekawe, czyli każda zabawka. Okej, trzy i cztery. Czyli tak, cztery, trzy. Potrzebujemy króliczka i kaczuszki. cztery, trzy, więc prawdopodobnie cztery, trzy.
I can tell you a joke.
What the hell?
Quack, quack.
Ja ci mogę opowiedzieć żart, kwak, kwak.
Okay, here we go.
Um,
What does one rock say to the other rock?
co mówi kamień do innego kamienia?
Quack, Quack.
Chyba najdziwniejsza zabawka, jaką spotkałem. <laughs> Nie żartuję, nie żartuję. <laughs> Dziwne. Dobra, niemniej jednak oczywiście kaczuszka daje nam dwójkę, czyli mamy... Kod wygląda tak. cztery trzy dwa.
Don't forget your toys with me. <laughs>
Okej, <laughs> okay, czyli każda zabawka coś mówi. Aha, ty nic nie mówisz. Dobra, mam nadzieję, że tutaj te wszystkie zabawki nie będą mnie goniły, bo to by było dziwne. Króliczek jest na pewno jedynką. Czyli tak, mamy kodzik yy, trzy cztery jeden dwa albo cztery trzy jeden dwa. cztery trzy jeden dwa albo trzy cztery jeden dwa. Okej, spróbujmy to zapamiętać. trzy cztery jeden dwa. I zobaczmy, czy zamknięte. Okej. A czy ja mogę gdzieś ten kod wpisać? trzy cztery jeden dwa. A, mamy notatkę. Te maskotki mają w sobie więcej niż tylko potencjał. Mają w sobie większy potencjał niż ci się wydaje. Musisz się zabrać y, stąd, na, z, z, biorąc pod uwagę wszystkie koszty. Nie dbam o to, jeśli znienawidzisz mnie po tym, co zrobiłem. Okej, dobra, brzmi jak coś naprawdę, jakbyś zrobił coś totalnie, totalnie złego. Udało mi się znaleźć rozwiązanie. Wcale nie chodzi o numerek, ja po prostu muszę dobrze ustawić te wszystkie obrazki w odpowiedniej kolejności. Czyli jakby nie patrzeć, gdy teraz sobie podejdziemy i cztery, trzy, jeden, dwa. Okej, czyli tak, kaczka będzie numerem jeden, ty będziesz numerem dwa, ty będziesz numerem trzy, a ty będziesz numerem cztery. Albo ty będziesz numerem trzy, króliczek i ty. Aha, czyżby się otworzyły drzwi? Sprawdźmy to. Nie, dalej zamknięte, czyli pomyliłem się gdzieś. Udało mi się znaleźć rozwiązanie. Wszystkie obrazy muszą być ustawione w dobrej kolejności. Czyli tak, królik jest numerem jeden, kaczka jest numerem dwa, yy, ty jesteś numerem trzy, a ty jesteś numerem cztery. I proszę bardzo, teraz drzwi powinny się otworzyć, a się nie otworzyły? Co jeszcze źle zrobiłem? Mały błąd się wkradł, ten zielony nasz slime jest numerem trzy, a tamten jest numerem cztery. Dobra, teraz się udało, mamy przejście, w końcu się udało. Nie, nie mamy przejścia. O, tu mamy przejście! Hello, czyli tajna ściana się otworzyła. Dobra, idziemy dalej, ponieważ szukamy naszego przyjaciela i przeczytajmy sobie to. A tutaj mamy pana Parówkę, który mówi przepraszam. Można powiedzieć, że to pewnego rodzaju sekret, ponieważ pana Parówki jeszcze w tej grze nie widzieliśmy. Więc kto wie? O, przycisk. Naciśnijmy. Uuu, sekretne przejścia się otwierają w tym przerażającym, wesołym miejscu. Wow, ciemno. O, wow, to jest jakaś wodna strefa? Czyżby tutaj gdzieś Stinger Flynn się chował? Okej.
Bardzo niefajna strefa, bardzo mroczna. Czy jest jakiś przycisk od odpalania światła? To by się przydało, szczerze mówiąc, ale tu nie możemy przejść. Tu mamy zamknięte drzwi, czyli tak czy inaczej musimy wejść tutaj i, i coś zrobić. Tylko pyta... What the hell? O! Czy to jest klucz? Czy to jest zielony klucz? Give me that! Okej. W takim mrocznym miejscu znalazłem klucz. O! O! Obserwowali mnie! Jak mogłem ich nie zauważyć? Czy to był Slimo i jego przyjaciele? Tak to przynajmniej wyglądało. Dobra, klucz będzie... Oczywiście, że to tych drzwi, jak żeby inaczej. Mam nadzieję, że wy sobie spauzowaliście film i zobaczyliście te potwory, które na nas patrzyły, bo ja nie zdążyłem, mój mózg tego nie wyłapał.
What is this place?
Co to za miejsce?
Oh, I know. This place is a minigame. The minigame is simple.
O, to minigra.
You have to move when the duck's eyes is green, and make sure not to move when the duck's eyes is red.
Okej.
This is kinda hard.
O, czyli Squid Game.
Carl, will that duck do something if she sees us moving with her red eyes?
If he sees us moving out red eyes, he will get us.
O, dorwie nas, jeżeli będziemy szli w momencie, kiedy jej oczy będą świeciły się na czerwono. Dobra, czyli po prostu skaczemy sobie, jak gdyby nigdy nic. A jak jej oczy zaświecą się na czerwono... O! Byłem w skoku, pani kaczko.
Hey, it's not over yet. You still have to find your friend.
Wciąż musisz znaleźć swojego przyjaciela.
<laughs>
Ha, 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 ha. Dobrze, to idę w takim... O, mamy save'y! Oh my god, twórcy się postarali. Mamy zapis gry, więc bardzo dobrze, cieszy mnie to.
What is this?
Tym razem musi się udać, nie damy się kaczce, po prostu będę skakał najszybciej jak się da. I zatrzymam się tu. Haha, idealnie. W ogóle to coś przed nami w ogóle nie przypomina kaczki. Taki... Taki drobny szczegół. Skakanie jak w Garten of Banban oczywiście. Hej, kaczko! O, tam jest pluszak, którego muszę podnieść. No dobrze. Tu, tu, tu.
Carl, we win!
Wygraliśmy! Halo, wygraliśmy przecież. Karol! Karol, gdzie jesteś? Odezwij się. Okej, ma czerwone oczy. Ma żółte oczy. Yy, czy idąc w kierunku tym, jeżeli będzie miała... Okej, ma teraz żółte oczy zamiast czerwonych, czyli mogę sobie na spokojnie po prostu tutaj wrócić. Mając pluszaka, nie wiem, czy jestem w stanie wrócić. W sensie jakby, co ten pluszak mi zmienia? Czy to jest jakaś... Jakiś klucz może prze do przejścia dalej? Widzowie, odkryłem niemożliwego. Naprawdę aż w sam to nie wierzę. Wcisnąłem po prostu F i patrzcie na to. Pyk! Mamy latarkę, więc możemy zajrzeć do tego pomieszczenia i zobaczyć, co tu się skrywa. I w sumie do każdego pomieszczenia mogliśmy tak zajrzeć. O! Czy tu są jakieś drzwi? Tylko pytanie jest następujące. Gdzie jest jakiś przycisk, który może uruchomić te drzwi? Bo ja bym chciał Wejść tutaj może? Poskakać po tym przycisku? To chyba nie to, szczerze mówiąc. Mamy pluszaka, więc jakby w teorii coś się powinno otworzyć. Niemniej jednak możemy zajrzeć tutaj, do tego pomieszczenia, które... Wow, to chyba jakaś masakra się wydarzyła, na to wychodzi. W którym zdobyliśmy klucz, tylko że ten klucz za bardzo nam tutaj, szczerze mówiąc, nie zmienia, więc pytanie jest następujące. Gdzie teraz powinienem pójść i w jakim kierunku? Po długich poszukiwaniach udało mi się, znalazłem rozwiązanie. Patrzcie na to, to wyglądało jak przycisk, a wcale to nie jest przycisk. To jest po prostu podest, na którym musimy postawić yy, tę zabawkę dziwną, tego pluszaka dziwnego. Wtedy otworzą nam się kolejne drzwi i będziemy mogli pójść dalej. Ale co czeka nas za zakrętem? Coś czuję, że nic dobrego. Ale ktoś tutaj naśmiecił, co jest? Okej, to wygląda bardzo niepokojąco, że tak powiem, ale mamy już latarkę, więc już się tak bardzo nie boję. <laughs> I naprawdę, latarka może uratować nam życie, bo jeżeli podejdzie do mnie jakiś potwór, to go po prostu oślepię. To jest mój plan. Oślepić wszystkie potwory. O! To miejsce jest dziwne i... O! Ale ja już tutaj byłem! A może... Okej, czemu to miejsce się zmieniło? O, czyli teraz ta strefa jest otwarta. Chwila, chwila. Czyli wszystkie inne strefy są zawalone kamieniami, gruzem i tylko ta strefa się otworzyła? Co jest grane? To jest dziwne, to jest dziwne, powiem wam szczerze. Niemniej jednak... O nie, będę musiał kod jakiś <laughs> pisać. Nie znam kodu. Okej, dobra, już widzę cyfry. Mhm, mhm. siedem zero pięć dziewięć dwa. siedem zero pięć dziewięć dwa. Boink. Dlaczego zły? Jak zły? Jak mam z tego teraz wyjść? Halo? dwa, siedem, pięć, dziewięć, zero. Enter. Mamy to poprawny kod. Nawet nie wiecie, ile czasu spędziłem nad tym, ale udało się, wpisaliśmy. Mamy zieloną kartę, tylko że problem jest taki, że się stąd nie da teraz wyjść, nie da się wyjść z tego menu. Coś ewidentnie się zepsuło, albo ja coś źle wcisnąłem. Może spacja, może escape, nie mam pojęcia, nie wiem. Jakimś cudem udało mi się i wyszedłem z tego, ale jak podejdziecie do tego, będziecie kiedyś grali w tę grę, to uważajcie, bo możecie się nieźle zbagować. Niemniej jednak wpisałem, kodzik jest zielony i chyba możemy iść dalej. Tak mi się wydaje, że możemy iść dalej. O! Okej. Tu mamy przejście. Przyjdź jeszcze kiedyś, ale ja przyszedłem tutaj odszukać mojego przyjaciela. Wow, tej strefy nie by... Coś tam wisi. Tej strefy nigdy wcześniej tutaj nie było. O! To po prostu wiszący przycisk, który muszę jakimś cudem trafić. Okej, trafiłem, trafiłem.
O, czyli ja mogłem po prostu podskoczyć. Dobra, zapaliłem światła, więc... O, czy to maszyna z Poppy Playtime, a przynajmniej marna imitacja maszyny z Poppy Playtime? Tak to wygląda. O, to jest stołówka żabek, żabeczki. Żabki lubią pizzę, lody i pan żaba kucharz. Wszystko się zgadza i mamy też... O, siema króliczku. Hello. Hej.
It's like I need to put some cups there.
O, cups, czyli chyba musimy tutaj posprzątać albo zebrać jakieś kubki? Dobra, coś ewidentnie musimy zebrać. Tylko pytanie, tylko pytanie, co musimy zebrać? Dziwne, niepokojące. Widzę tutaj jakiś kubek. O, zadziałało, świetnie. A, tu są porozrzucane po prostu kubki, które musimy pozbierać. Dobra, pyk, zbieranie kubków to moja specjalność. Ja jak byłem mały, to zawsze zbierałem kubki. No i tutaj mamy oczywiście kolejny kubeczek, zbierzmy. I chyba zebrałem wszystkie, na to wychodzi. Wszystkie kubki zostały zebrane. Czyli teraz muszę położyć je tutaj? Albo tutaj? Albo... Ha, albo wrzucić do tej maszyny, co wydaje się być najbardziej logiczne. Ym, nie, nie do maszyny. To w takim razie gdzie mam te kubki umieścić? Gdzieś tutaj, gdzieś tutaj na pewno. Na stole? O, tutaj mam je umieścić, dobra. Okej, wszystkie. Chyba. Wszy... Dostałem coiny? Trzy coiny dostałem. That's nice. Trzy monety. Co mogę zrobić z trzema monetami? Nie sądziłem, że ta gra będzie aż tak bardzo rozbudowana, ale... Dostając trzy coiny, muszę je jakoś tutaj mądrze wykorzystać. Mamy już trzy coiny i udało mi się rozwikłać swoją drogą. <laughs> To wygląda dziwnie, ten napis play odwrócony, nieważne. Coiny trzeba wrzucić w tym miejscu. Po prostu jeden coin, drugi coin i trzeci coin. Oby nie było jumpscare'a. <gasps> Uuu, dostaliśmy czapeczki urodzinowe. Czy my musimy założyć czapeczki urodzinowe na te postacie i na naszą głowę? Tak. Wychodzi na to, że tak, ale gdzie jest trzecia głowa? Czy chodzi tutaj o ciebie? Tak, o ciebie. Rozwiązałem zagadkę, ale pytanie jest następujące. Czy ja mam iść dalej, czy... Co ja mam zrobić? Dobra, założyłem czapeczki, więc chyba mogę się stąd ewakuować. Prawdopodobnie coś się tutaj nowego otworzyło. Takie mam przypuszczenia. Czy ten korytarz zawsze tutaj był? Ha. Nie, na pewno go nie było. To jest coś nowego. Ewidentnie to jest coś nowego, jestem pewien.
This place is too old.
O wow. Schodzimy do podziemia Pizzaplexu. Yy, Happy Place'u. Happy Place'u. <laughs> Podziemia Happy Place'u. <laughs> Dobra, idziemy dalej. Jestem ciekaw, co tutaj spotkam. Albo kogo spotkam.
Winda, która jedzie do góry, to bardzo dziwne w tych grach, żeby winda jechała na piętro wyżej. Jednak jedzie w dół, tak też myślałem.